Proszę odsunąć się od krawędzi peronu. Uwaga!
3 ustęp 9. Granicę między szlakiem a posterunkiem zapowiadawczym stanowi punkt pierwszy. Na liniach jednotorowych semafor wjazdowy do tego posterunku. I zgadza się, to jest tarcza manewrowa, ale semafor wjazdowy jeszcze nie istnieje w ogóle, nie ma takiej skrzynki, więc musimy hipotetycznie założyć, że to jest semafor. Czyli w tym momencie miejsce ustawienia tego semafora i linia prostopadła do osi torów, jaką on wyznacza, w tym momencie ten patyczek będzie tą linią, jest granicą między szlakiem a tym posterunkiem. Czyli przed patyczkiem mamy szlak, są zupełnie inne zasady, jeśli chodzi o jazdę pociągiem, a za patyczkiem mamy już stację i znowu te zasady są w jakiś sposób inne. I paragraf 3, ustęp 9, punkt 2. Na liniach dwutorowych miejsce znajdowania się semafora wjazdowego i linia prostopadła do osi torów w miejscu ustawienia tego semafora, z wyjątkiem przypadków, w którym granica między poszczególnymi torami szlakowymi a posterunkiem zapowiadawczym jest różna, to jest gdy. No i na linii jednotorowej to było proste. Stoi semafor, no to jest granica między szlakiem a stacją. Mamy sobie teraz linię dwutorową. Oczywiście gdzieś tam są rozjazdy dalej, ale my nie wnikamy, gdzie one są dokładnie. No i tu stoi sobie semafor wjazdowy. Z drugiej strony nie ma, bo jest to linia dwutorowa jednokierunkowa, a takie linie nie mają semaforów z dwóch stron. I tutaj sprawa też jest bardzo prosta, ponieważ granica to jest znowu semafor i jego linia prostopadła do osi torów. Tu nie mamy większego problemu. Problem się robi w punkcie A. Tory szlakowe oddalone są od siebie tak, że nie można określić linii prostopadłej do osi torów w miejscu ustawienia semafora wjazdowego. Wówczas granicą między tym torem szlakowym, przy którym nie ma semafora wjazdowego, a posterunkiem zapowiadawczym, jest miejsce znajdujące się przy tym torze od strony szlaku w odległości 100 metrów przed najbliższym rozjazdem lub skrzyżowaniem. Zdarza się, że na przykład wjazd do stacji jest bezkolizyjny z inną linią. Czyli tutaj w środku idą dwa tory, a te dwa tory, żeby było bezkolizyjnie, wychodzą łukiem.
Znaczy, ten nie koliduje z tymi, ale ten by kolidował i on gdzieś tam przejdzie dookoła nad tymi torami, przejdzie na wiadukcie albo w tunelu. No i teraz nie jesteśmy w stanie wyznaczyć tej linii prostopadłej od tego semafora, więc bierzemy 100 metrów przed najbliższym rozjazdem lub skrzyżowaniem. A owe 100 metrów przed miejscem niebezpiecznym bierze się z instrukcji Ie4, paragraf 7, ustęp 4. Semafory wjazdowe i odstępowe obsługiwane należy ustawiać przed miejscem niebezpiecznym w odległości minimum 100 metrów. Semafory wyjazdowe i drogowskazowe powinno się ustawiać w odległości wymaganej drogi ochronnej przed pierwszym lub kolejnym miejscem niebezpiecznym. Długości dróg ochronnych podane są w paragrafie 38 ustępie 3. No i tutaj już powiem po prostu, że te drogi ochronne dla semaforów drogowskazowych i wyjazdowych to jest odpowiednio 50 metrów przy wjeździe do 60 na godzinę i 100 metrów przy wjeździe powyżej 60 na godzinę. Ale semafory wjazdowe i odstępowe obligatoryjnie muszą mieć minimum 100 metrów przed miejscem niebezpiecznym. A takim miejscem niebezpiecznym jest styk przediglicowy rozjazdu, ukres rozjazdu, koniec drogi ochronnej innego przebiegu, wchodzenie sobie w drogę różnych dróg przebiegu i tym podobne. A, no i oczywiście ukresy skrzyżowań. Czyli tak jak w stacji byśmy mieli tutaj rozjazd, mielibyśmy tutaj rozjazd, to od tego miejsca, od styku przediglicowego liczymy 100 metrów. Załóżmy, że wyjdzie to tutaj. No i tu jest granica. Tutaj się maszynista powinien zatrzymać. Punkt B. W torze najbliższy rozjazd lub skrzyżowanie znajduje się bliżej szlaku niż rozjazd lub skrzyżowanie w sąsiednim torze osłanianym semaforem wjazdowym. Wówczas granicą między tym torem szlakowym, przy którym nie ma semafora wjazdowego, a posterunkiem zapobiegawczym, jest miejsce znajdujące się przy tym torze od strony szlaku w odległości 100 metrów przed najbliższym rozjazdem lub skrzyżowaniem. Teraz tory nawet mogą się schodzić razem, równo ponownie, tylko że mamy znowu jeden semafor. Tak to się miało schodzić. Który osłania nam ten rozjazd, no bo jest zaraz za semaforem.
A ten rozjazd z kolei jest wcześniej niż ten rozjazd, czyli ten semafor go w ogóle nie osłania. I znowu bierzemy styk przediglicowy tego rozjazdu, no i 100 metrów ustalmy, że będzie tutaj i jest granica stacji. To oczywiście znowu tyczy się linii dwutorowej jednokierunkowej, bo chyba tylko w takich sytuacjach to będzie miało miejsce. Rzadko się tworzy linię dwukierunkową i nie zabezpiecza się jej drugim semaforem. Lub jak mamy w punkcie C, przy torze znajduje się odnoszące się do tego toru urządzenie sygnałowe, za pomocą którego podaje się zezwolenie na wjazd pociągu, wówczas granicą między tym torem szlakowym a torem posterunku zapowiadawczego jest miejsce usytuowania tego urządzenia. Możemy się spotkać z czymś takim, że zamiast semafora będzie inne urządzenie sygnałowe. Może być to na przykład tarcza D1. W sumie wyznacza miejsce zatrzymania. Ale tu mamy na myśli bardziej urządzenie sygnału zastępczego. Najczęściej jest to jednokomorowy sygnalizator, który podaje tylko i wyłącznie sygnał zastępczy. Ewentualnie można zrobić dwukomorowy i wtedy świeci czerwone na stałe i sygnał zastępczy jest podawany. Tak, to jest tarcza manewrowa, ale na tą chwilę zrobi nam za sygnalizator sygnału zastępczego, on tylko musi leżeć. I w tym momencie, w tym torze, w torze prawym granica jest tu, a w torze lewym miejsce inne urządzenie sygnałowe tu. No i różnica jest tam ileś metrów. Paragraf 3, ustęp 10. Posterunek bocznicowy jest to posterunek ruchu urządzony na szlaku przy odgałęzieniu bocznicy, który bierze udział w prowadzeniu ruchu wszystkich pociągów kursujących na przyległych odstępach i pociągów obsługujących bocznicę. Przyjmowanie pociągów na bocznicę i wyprawianie ich z bocznicy odbywa się na zasadach ustalonych dla posterunków zapowiadawczych, a przepuszczanie innych pociągów na zasadach ustalonych dla posterunków odstępowych. Czyli potrzebujemy stworzyć sobie bocznicę na szlaku. Oczywiście szlak będzie jednotorowy, nie będziemy kombinować. No i tu gdzieś tam tor biegnie do stacji A, ten tor biegnie gdzieś do stacji B, albo nie biegnie. A to się nim zajmiemy za chwilę. No a tutaj mamy bocznicę. Oczywiście ślepe tory muszą być zabezpieczone uporkami. Nie inaczej będzie u nas. Zabezpieczamy tory uporkami.
I dokładamy jakiś jeden uparty tor, który się nie chce dołożyć. No i nie ma wyjścia, bo on będzie dołożony. Zatem mamy linię jednotorową, dwukierunkową tutaj na górze, ze stacji A do stacji B, a tu w tym miejscu mamy posterunek odgałęźny, posterunek bocznicowy. I ten posterunek będzie posiadał semafory. Jeden wjazdowy tutaj, właściwie przejazdowy, drugi z tej strony. Oczywiście nie zachowuję teraz odległości. I dajmy mu jeszcze jakiś do wyjazdu z bocznicy. Tak, co by miał weselej. No i teraz tak. Pociągi z bocznicy i do bocznicy mają całkowicie normalne zasady, tak jakbyśmy wyprawili pociąg ze stacji do stacji. A pociąg stąd dotąd i odwrotnie. W tym momencie ten posterunek bocznicowy działa jak odstęp, czyli na zasadzie jedź stój. Dojeżdża tutaj do tego semafora. Jeśli odcinek dalej jest wolny, jedzie dalej. Jeśli nie, poczeka i jedzie dalej. Chociaż ponieważ posterunek bocznicowy jest w stanie wypuścić tutaj pociąg jeszcze jeden, no to nie do końca działa też jak odstęp. Oczywiście w dalszym ciągu, tak? Działa jak odstępowy zgodnie z instrukcją. Chodzi tylko o to, żebyśmy mieli świadomość tego, że może zmienić kolejność wyprawiania pociągów. Bo jeśli założymy, że tu przyjeżdża pociąg, jest już zgłoszony, wiemy, że jest w drodze i na bocznicy mamy pociąg, no to zgodnie z tym, co mówi instrukcja, ten pociąg powinien przez ten posterunek przejechać jak przez odstępowy, czyli nie ma innego wyboru, musi jechać. No tak, musi jechać na prosto, bo nie ma rozjazdu w drugą stronę, ani w żadną inną. Ale możemy zmienić kolejność tych pociągów i zamiast najpierw tego puszczać, przepuścić tego. W tym momencie ten przejedzie pierwszy. No to przejechał. Ten przejedzie pierwszy, a ten dopiero za nim. A tak funkcjonuje posterunek zapowiadawczy. Jest to bardzo okrojona forma posterunku zapowiadawczego, ale warto wiedzieć, że posterunek bocznicowy też ma szansę zmienić kolejność wyprawiania pociągów. Chyba że regulamin techniczny stanowi, że nie wolno.
No to wtedy nie. Paragraf 3, ustęp 11. Posterunek odstępowy jest posterunkiem ruchu urządzonym na szlaku w celu podziału szlaku na odstępy. Posterunek odstępowy lub automatyczny posterunek odstępowy APO reguluje następstwo pociągów, to jest pozwala na przejazd pociągu przez ten posterunek, gdy następny odstęp jest wolny. Na szlaku jednotorowym semaforami odstępowymi APO dysponuje dyżurny ruchu wyznaczony regulaminem technicznym, a na szlaku dwutorowym ten dyżurny ruchu, który zarządza danym torem. Posterunki odstępowe obsługiwane na liniach z jednoodstępową półsamoczynną blokadą liniową nazywa się posterunkami blokowymi, a na liniach z telefonicznym zapowiadaniem pociągów posterunkami odstępowymi telefonicznymi. Na liniach z wieloodstępową samoczynną blokadą liniową funkcję posterunków odstępowych spełniają samoczynne semafory odstępowe. Paragraf 3, ustęp 12. Posterunek pomocniczy jest to posterunek urządzony na szlaku przy odgałęzieniu bocznicy tylko w celu umożliwienia wjazdu pociągu na bocznicę i zgłoszenia, że szlak jest wolny, względnie wyjazdu pociągu z bocznicy. Posterunek pomocniczy nie jest wyposażony w semafory i bierze udział w zapowiadaniu tylko pociągów obsługujących bocznicę. Czyli potrzebujemy ponownie zbudować sobie bocznicę kolejową. I teraz posterunek w gruncie rzeczy wygląda dokładnie tak samo. Bo akurat taka bocznica nam się trafiła. Oczywiście nie każda bocznica wygląda identycznie. Ale znowu mamy najprostszą bocznicę na linii jednotorowej. Z posterunkiem, który nie ma semaforów, w przeciwieństwie do bocznicowego. Bocznicowy jak najbardziej miał i mógł w miarę pilnować ruchu. Posterunek pomocniczy tylko zgłosi, że pociąg wjechał, czyli szlak jest wolny i zabezpieczony, lub że pociąg będzie wyjeżdżał i czy może wyjechać. Tyle i aż tyle. On tylko mówi, że pociąg przyjechał na bocznicę albo wyjeżdża z bocznicy. Te pociągi, które kursują ze stacji A do stacji B, one go kompletnie nie interesują. Dla tych pociągów ten posterunek w ogóle nie istnieje. Myślę, że nic dodać, nic ująć. Paragraf 3, ustęp 13. Na sieci PKP PLK SA oprócz posterunków ruchu występują również przystanki osobowe i bocznice kolejowe. I tu się dowiadujemy, że mamy też przystanki osobowe, no bo o bocznicach kolejowych to mówiliśmy przed chwilą przy posterunku bocznicowym i pomocniczym, więc to dla nas nic nowego nie jest. Paragraf 3, ustęp 14. Przystanek osobowy to miejsce na szlaku urządzone do wsiadania i wysiadania podróżnych, w którym rozkładowo zatrzymują się pociągi pasażerskie. Na przystankach osobowych położonych na szlakach jednotorowych, niewyposażonych w urządzenia blokady liniowej, wewnętrzny rozkład jazdy może przewidywać zmianę kierunku jazdy pociągów pasażerskich. Szczegółowe zasady dokonywania zmiany kierunku jazdy pociągów pasażerskich określają regulaminy techniczne posterunków przylegających na szlaku Do szlaku, na którym następuje zmiana kierunku jazdy. Czyli mamy sobie szlak, tak, i nasz kawałek toru jakiegoś, a przy nim nasz przystanek osobowy. W tym miejscu zatrzymują się tylko pociągi pasażerskie. No chyba że pociąg towarowy akurat będzie miał awarię, no to też się zatrzyma, no ale gdyby on nie będzie obsługiwał pasażerów w tym momencie. Przy takim przystanku zatrzymują się tylko pociągi pasażerskie. Mogą być to zarówno osobowe, jak i pośpieszne. Jeśli pośpieszne też będą sobie życzyły się tam zatrzymać, no to się zatrzymają. Oczywiście zgodnie z rozkładem jazdy, to nie jest tak, że pociąg pasażerski się zatrzyma, gdzie będzie chciał. No i o przystanku w zasadzie tyle. No, to jest po prostu peron na środku pola tak naprawdę, no lub w mieście, zależy. Ale ogólnie to jest po prostu, nie ma żadnego posterunku w pobliżu, nie ma semaforów, nie ma rozjazdów, nie ma nic. To jest po prostu peron i nic więcej tu się dodać nie da. Jedynie co, no to można dodać, że faktycznie dałoby się zlokalizować ten przystanek gdzieś w pobliżu bocznicy kolejowej lub przy posterunku odgałęźnym. Tak, da się to zrobić, ale w dalszym ciągu to jest bocznica, właściwie przystanek przy bocznicy i posterunek odgałęźny z przystankiem osobowym, więc jak gdyby to nie poprawia rangi do stacji. Peron czy budynek dworca to nie stacja. Stacja to stacja, a przystanek to przystanek. Chociaż tu mamy dopisek, że na liniach jednotorowych bez blokady możemy zmienić kierunek jazdy pociągu pasażerskiego. W szkole robiłem akurat projekt o dworcu w Rabce Zdroju, stąd też wiem, że coś takiego ma miejsce właśnie tam. Pociąg wyjeżdża z Chabówki, tak, przyjeżdża sobie do Rabki Zdroju. No oczywiście najczęściej to jest EM57, więc tu nie ma żadnego problemu. No bo właśnie, tu nie może być lokomotywy, ponieważ nie ma rozjazdów, nie ma innych torów, nie obrócimy lokomotywy. Tu mogą być tak naprawdę tylko jednostki. No chyba że lokomotywa będzie miała wagon sterowniczy, bo mamy push-pulle, przynajmniej koleje mazowieckie mają, one by dały radę. Ale wjechaliśmy tu na przykład EN57 i dalej my już nie chcemy jechać, bo szlak nie ma blokady, więc nic się nie zepsuje ponad miarę. No więc maszynista zmienia kabinę, z kierownikiem pociągu robią próbę hamulca i pociąg sobie wraca do Chabówki. I tyle. Oczywiście postępowanie, procedury muszą być opisane w regulaminie technicznym Chabówki i regulaminie technicznym stacji z drugiej strony, zgodnie z tym, co jest napisane w instrukcji. Paragraf 3, ustęp 15. Bocznica kolejowa to wyznaczona przez zarządcę infrastruktury droga kolejowa połączona bezpośrednio lub pośrednio z linią kolejową, służąca do wykonywania czynności ładunkowych, utrzymaniowych lub postoju pojazdów kolejowych albo przemieszczania i włączania pojazdów kolejowych do ruchu po sieci kolejowej.
Nie wiem, czy jest sens coś tutaj dodawać, bo bocznicę omówiliśmy przy posterunku bocznicowym i pomocniczym. Bocznica jest wyznaczona przez zarządcę infrastruktury, jest połączona bezpośrednio lub pośrednio z linią kolejową, czyli albo wchodzi od razu, albo jeszcze wchodzi gdzieś tam, w sensie Lotos w Gdańsku jest tak połączony z Olszynką Grochowską, z Gdańskiem Olszynką. Tak? Olszynką? Tak, chyba Olszynką. W sensie Lotos jest bocznicą, on sobie może być stacją, ale z naszego punktu widzenia, z punktu widzenia PLK jest bocznicą. Tylko że to nie jest tak, że one są połączone ze sobą rozjazd w rozjazd, tylko między Gdańskiem, Olszynką a bocznicą Lotosu jest normalnie szlak kolejowy. Czyli mamy linię kolejową z Gdańska Olszynki do Lotosu, czy jakkolwiek inaczej się ta bocznica nazywa, ale nazywajmy ją Lotos. I jest tam prowadzony normalny ruch pociągów. Wtedy nie mamy bezpośredniego połączenia, tylko pośrednie. No tak, można by się uprzeć, że jest połączone bezpośrednio z linią kolejową z Gdańska Olszynki do Lotosu. No ale tego nie bierzemy jako taką zwykłą linię kolejową. To jest po prostu linia dojazdowa do Gdańska Olszynki i tam włączamy się na linię kolejową. I to by było na tyle w paragrafie trzecim. Dobrnęliśmy do końca. Teraz możemy zrobić sobie podsumowanie w formie pytań i odpowiedzi. Ja zadam pytanie, ty odpowiedz sobie na nie, a ja po około 5 sekundach podam odpowiedź. Ustęp pierwszy. Do czego służy posterunek ruchu? Posterunek ruchu służy do bezpiecznego i sprawnego prowadzenia ruchu kolejowego. Jak dzielą się posterunki ruchu? Posterunki ruchu dzielą się na posterunki następcze i posterunki pomocnicze. Ustęp drugi. Do czego służy posterunek następczy? Posterunek następczy służy do regulacji jazdy pociągów na zasadzie jedź-stój. Możliwy jest przejazd tylko wtedy, kiedy następny odstęp jest wolny. Jak dzielą się posterunki następcze? Posterunki następcze dzielą się na posterunki zapowiadawcze, posterunki bocznicowe i posterunki odstępowe. Ustęp trzeci. Jaką możliwość ma posterunek zapowiadawczy? Posterunek zapowiadawczy ma możliwość zmiany kolejności wyprawiania pociągów na przyległy tor szlakowy. Ustęp czwarty. Co zaliczamy do posterunków zapowiadawczych? Do posterunków zapowiadawczych zaliczamy stacje i posterunki odgałęźne. Ustęp piąty. Co to jest stacja?
Stacja jest to przede wszystkim posterunek zapowiadawczy, w obrębie którego oprócz minimum jednego toru głównego zasadniczego znajdziemy też co najmniej jeden tor główny dodatkowy. Pociągi mogą rozpoczynać, kończyć jazdę, krzyżować się i wyprzedzać, jak również zmieniać skład lub kierunek jazdy. Czy duże stacje mogą być jakoś podzielone? Tak, mogą być podzielone na okręgi dysponujące. Każdy taki okręg stanowi osobny posterunek zapowiadawczy. Jak nazywa się stacja, która ma tylko dwa rozjazdy i tylko dwa tory? Taka stacja to mijanka. Ustęp 6. Jak dzielimy stacje pod względem ruchu pociągów? Stacje pod względem ruchu pociągów dzielimy na krańcowe, to jest początkowe i końcowe dla danej relacji pociągów, lub pośrednie, które znajdują się pomiędzy stacjami krańcowymi. Ustęp 7. Jak nazywa się stacja, na której łączą się szlaki z trzech lub więcej kierunków? Taka stacja to stacja węzłowa. Co nazwiemy węzłem kolejowym? Węzłem kolejowym nazwiemy zespół stacji i posterunków ruchu sąsiadujących ze sobą. Przypomnę oczywiście, że mamy na myśli obszar np. miasta typu Wrocław-Warszawa, a taki węzeł kolejowy wyznaczy zarządca infrastruktury. Ustęp 8. Gdzie zlokalizowany jest posterunek odgałęźny? Posterunek odgałęźny zlokalizowany jest przede wszystkim poza stacją, w miejscu odgałęzienia nowej linii kolejowej, przy przejściu ze szlaku jednotorowego w dwutorowy i odwrotnie, lub w miejscu połączenia torów na szlaku. Czy posterunek odgałęźny bierze udział w prowadzeniu ruchu pociągów? Tak, posterunek odgałęźny bierze udział w prowadzeniu ruchu wszystkich pociągów kursujących na przyległych szlakach lub odstępach. Ustęp 9. Co wyznacza granicę między szlakiem a posterunkiem zapowiadawczym? Na liniach jednotorowych granicą jest semafor wjazdowy. Na liniach dwutorowych semafor wjazdowy i jego linia prostopadła do osi torów. Chyba że nie da się ustalić tej linii, ponieważ tory są od siebie oddalone. Wtedy w jednym torze semafor, a w drugim torze 100 metrów od miejsca niebezpiecznego. Lub w jednym torze jest to semafor wjazdowy, a w drugim torze inne urządzenie sygnałowe. Ustęp 10. Gdzie jest i do czego służy posterunek bocznicowy?
Posterunek bocznicowy jest na szlaku przy odgałęzieniu bocznicy. Bierze udział w prowadzeniu ruchu wszystkich pociągów kursujących na przyległych odstępach, a przede wszystkim pociągów do i z bocznicy. Ustęp 11. Gdzie jest i co robi posterunek odstępowy? Posterunek odstępowy jest na szlaku i dzieli go na odstępy. Przepuszcza pociągi tylko wtedy, kiedy następny odstęp jest wolny. Kto steruje semaforami automatycznego posterunku odstępowego na linii jednotorowej? Na linii jednotorowej semaforami APO steruje dyżurny ruchu wyznaczony regulaminem technicznym. Kto steruje semaforami APO na szlaku dwutorowym? Na szlaku dwutorowym semaforami APO steruje ten dyżurny ruchu, który zarządza torem, przy którym stoi ten semafor. Jak nazywają się posterunki odstępowe obsługiwane na liniach z półsamoczynną blokadą liniową? Na liniach z półsamoczynną blokadą liniową posterunki odstępowe nazywają się posterunkami blokowymi. Jak nazywają się posterunki odstępowe na liniach z telefonicznym zapowiadaniem pociągów? Na liniach z telefonicznym zapowiadaniem pociągów posterunki odstępowe nazywają się posterunkami odstępowymi telefonicznymi. Jak nazywa się posterunek odstępowy na linii z samoczynną blokadą liniową? Na linii z samoczynną blokadą liniową posterunek odstępowy nie istnieje. Jego rolę pełnią samoczynne semafory odstępowe. Ustęp 12. Gdzie jest i do czego służy posterunek pomocniczy? Posterunek pomocniczy jest urządzony na szlaku przy odgałęzieniu bocznicy. Służy tylko i wyłącznie do zgłoszenia wjazdu lub wyjazdu pociągu z bocznicy. Czy posterunek pomocniczy ma semafory? Nie, posterunek pomocniczy nie ma semaforów. Czy posterunek pomocniczy bierze udział w zapowiadaniu pociągów? Tak, ale tylko tych na bocznicę i z bocznicy. Ustęp 13. Co jeszcze oprócz posterunków ruchu występuje na sieci PKP PLK? Na sieci PKP PLK oprócz posterunków ruchu występują również przystanki osobowe i bocznice kolejowe. Ustęp 14. Gdzie jest i co to jest przystanek osobowy?
Przystanek osobowy to miejsce na szlaku urządzone do wsiadania i wysiadania podróżnych, w którym rozkładowo zatrzymują się pociągi pasażerskie. Czy na przystanku osobowym można zmienić kierunek jazdy? Tak, na przystanku osobowym można zmienić kierunek jazdy, pod warunkiem, że linia, na której on się znajduje, jest jednotorowa i nie ma blokady liniowej. Ustęp 15. Co to jest bocznica kolejowa? Bocznica kolejowa to droga kolejowa połączona bezpośrednio lub pośrednio z linią kolejową, wyznaczona przez zarządcę infrastruktury, służąca do wykonywania czynności ładunkowych lub postoju pojazdów. I dodając na koniec, jeśli ktoś jeszcze ma problem z rozróżnieniem posterunku następczego od zapowiadawczego, możemy to przedstawić w taki sposób, że jesteśmy na posterunku następczym i dzwonimy dalej. I mówimy, teraz pojedzie to, następnie to, następnie to i następnie to, ponieważ nie mamy możliwości zmiany tej kolejności. A na posterunku zapowiadawczym dzwonimy i mówimy, zaprawdę powiadam ci, najpierw pojedzie to, a dopiero potem tamto, ponieważ tutaj tą możliwość już mamy. I teraz faktycznie dotarliśmy do końca odcinka, przerobiliśmy cały paragraf trzeci, zrobiliśmy jego podsumowanie. Jeśli coś wytłumaczyłem niejasno albo wymaga szerszego wytłumaczenia, napiszcie to w komentarzu. Jeśli będzie to tylko możliwe, wytłumaczę bezpośrednio pod nim, a jeśli będzie tego sporo, nagram dodatkowy odcinek tłumaczący paragraf trzeci.